Maciej Bartoszek w roli trenera Korony Kielce, a po drugiej stronie Bruk-Bet Termalica, czyli klub, w którym dzisiejszy szkoleniowiec gospodarzy stosunkowo niedawno pracował. W Kielcach pierwszą szansę miał Paweł Łysiak, ale uderzył bardzo źle. Ta sytuacja w minucie piętnastej, a sto dwadzieścia sekund później odpowiada Bruk-Bet. Zaczęło się od zablokowanego podania. Remigiusz Szywacz musiał interweniować jako ostatni obrońca, ale było tam dwóch rywali. Roman Gergel rusza z piłką sam na sam z bramkarzem. Gergel skutecznie, jeden zero. To czwarty gol Słowaka w pierwszoligowym sezonie. No i mecz rozpoczyna się doskonale dla Bruk-Betu. Po domowej porażce z Arką teraz goście mieli apetyt na trzy punkty. Widzimy sytuację z trzydziestej ósmej minuty, gdy powinien Martin Zeman zakończyć to zdecydowanie lepiej. Zupełnie nieudane uderzenie. W czterdziestej minucie jest rzut rożny dla Bruk-Betu. Gergel i Grabowski w narożniku. Ten drugi dośrodkowuje. W polu karnym Artem Putiwcew i robi nam się dwa do zera. Korona w tym meczu osłabiona brakiem między innymi Diakane, Cimopulosa, Szymusika czy Kiełba z różnych powodów. No i nie była w stanie podjąć w tym spotkaniu walki. W sześćdziesiątej ósmej minucie znów rzut rożny, powalczył w powietrzu Wlazło, jest tyłem do bramki Śpiewak. Świetnie zachował się Kacper Śpiewak, który zdobywa swojego gola dosłownie kilka minut po wejściu na boisko z ławki. W bardzo dobrym stylu wygrywa więc ten mecz Bruk-Bet, w dodatku znów nie tracąc ani jednego gola. W Kielcach mogło skończyć się nawet na zero do czterech, ale ostatecznie trzy gole zdobyli podopieczni Mariusza Lewandowskiego, którzy wracają do wygrywania.